Bęben, z buta wjeżdżam, wjeżdżam, z buta, z buta wjeżdżam, tego typu bęben. Co to nie widział?
Gdzieś tam w szaku.
Jest taka informacja, widzowie, pani tego typu, ale poczekam na was. I do kosza.
I do kosza na śmieci. O ja cię kręcę, dobra to.
I wszystko do kosza. To są cyrki.
Ci ludzie to mają niezłe pomysły, nie?
O, o. Witam, witam. Jest taka informacja e, dla kobiet. Dobra. Dzięki, dzięki, kobieta to też ogląda. Ale mam informację tego typu będę. Tak, parę minut. A, to piesek. To piesek szczeka. Tego. Jak mówiłem parę minut na kanale, że możecie sobie zamawiać pozdrowienia, bo jak, jak się okaże, że ja wiem, że wszyscy są przed wypłatą tego, to ja wszystko rozumiem. Tylko chodzi o to, że ten tydzień jeszcze macie możliwość robić te, zamawiać pozdrowienia. A ten tydzień, no a dzisiaj jest, no, co jest dzisiaj? No, pomyślcie. Tego typu. Do tego tygodnia macie czas na zamówienie. Jak będziecie w tym sensie zamawiać pozdrowienia, życzenia, tylko pozdrowienia daję wam e, pozdrowienia na moim fanpage'u urodzinowe czy życzenia jakieś, siema, siema, to wysyłam na priv, bo to jest wiadomo dla tej osoby niespodzianką. To tak, ja rozumiem, ale pozdrowienia wystarczy, pozdrowienia lecą na moim fanpage'u. Cenniki znacie? Znacie cenniki, ja nie będę tutaj yy, wam powtarzać, bo nie ma sensu tego typu. Ja po prostu yy, tyle razy wam mówiłem, co jak, i dlatego staram się już wam informować z każdej strony. Ja wiem, że jesteście przed wypłatami i inne rzeczy, to ja wszystko rozumiem, dlatego nie jestem na to zły, tylko tak jak mówię. Yy, ja już dzisiaj zrobiłem jedno pozdrowienie, jak widzicie na moim fanpage'u. Czekam, teraz czekam na następne, kolejne pozdrowienia dla was. Tego. Tylko piszcie mi na priv, dla kogo screen wysyłacie i migiem robię, tak jak wczoraj migiem zrobiłem. Migiem, tam parę sztuk zrobiłem i już jest ogarnięcie tego typu.
Dlatego, yy, dlatego informuję was, widzowie fani. Ja wiem, że wam przynudzam, ale informuję tak podstawowo, żebyście się nie pytali głupio na priv, co jak. Wszystkie cenniki ma, wiecie jakie są. Na priv dostajecie informacje, wiecie co jak. Ja startuję i ogarniam wam. To teraz czekam na wasze zamówienie. Wiem, młoda godzina, bo o tej godzinie to niektórzy są w pracy, w szkole, wszystko rozumiem, dlatego ja się nie wściekam, nie mam zamiaru, ale na po popołudniu na pewno będą leciały tego, tylko tak jak mówię, możecie udostępnić ten filmik, żeby każdy o tym wiedział, nie że tylko wy, którzy zalajkowaliście, tylko inni, żeby też o tym wiedzieli. No i czekam na wasze zamówienia, ja sobie rozpisuję tu tego te pozdrowienia i to wszystko ogarniam wam na moim fanpage'u tego typu. Trzymajcie się i czekam na wasze zamówienia. Bum, bum, bum.